Święty Antoni, cudotwórca, który odrzucił bogactwo i stał się głosem Boga. Drodzy bracia i siostry, dziś pragnę dołączyć do was w poruszaniu historii człowieka, który pozostawił jasny ślad nie tylko w annałach Kościoła, ale także w sercach milionów wiernych na całym świecie. Nazywa się Antoni Padewski. Zanim jednak świat poznał go jako wielkiego świętego, był prostym młodzieńcem o imieniu Fernando, urodzonym w Lizbonie, w szlacheckiej rodzinie. Zanim zaczniesz, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania i Bożego błogosławieństwa. Od samego początku jego życie mogło potoczyć się zupełnie inaczej. Wyobraźcie sobie bogactwo, szacunek społeczeństwa, honor, otwarte drzwi do kariery politycznej lub beztroskie życie pełne przyjemności. Wielu na jego miejscu powiedziałoby, to szczęście. Pan pobłogosławił mnie pozycją i możliwościami. Ale w sercu Fernando było coś innego. Od dzieciństwa czuł, że prawdziwe szczęście nie kryje się w złocie, władzy ani aplauzie świata. Szukał głębiej, tam, gdzie Bóg dotyka ludzkiej duszy. W wieku 15 lat, w najmłodszym wieku, kiedy jego rówieśnicy zazwyczaj łapczywie chwytają się rozrywek i marzą o przyszłej świetności, Fernando usłyszał ciche, ale potężne wołanie Boga. Niczym prorok Samuel, zdawał się słyszeć głos Pana: Fernando, zostaw wszystko i pójdź za mną. I wiecie, co jest niesamowite? Nie kłócił się, nie szukał wymówek, jak wielu z nas. Panie, jestem jeszcze za młody. Panie, pozwól mi najpierw żyć dla siebie. Panie, nie jestem gotowy. Nie, ten młody szlachcic wstał i poszedł tam, gdzie prowadziło go serce. Na początku wstąpił do zakonu Augustianów, aby zgłębiać Pismo Święte i naukę. Jego głowa chłonęła mądrość, a dusza pokorę. Ale nawet tam, w murach klasztoru, czuł, Bóg wzywa go jeszcze dalej, jeszcze głębiej. Aż pewnego dnia, gdy do jego miasta przywieziono ciała 5 franciszkańskich męczenników, zamordowanych w Maroku za wiarę w Chrystusa, serce Fernando zapłonęło nowym ogniem. Ci młodzi bracia, ludzie z krwi i kości, tacy jak on, poszli na śmierć dla Ewangelii. Ich krew stała się dla niego kazaniem głośniejszym niż jakiekolwiek słowa. I wtedy Fernando podjął krok, który zmienił jego życie na zawsze. Opuścił Augustianów i przywdział ubogi, skromny, nędzny habit franciszkański. I wraz z tym habitem przyjął nowe imię Antoni. Nie była to tylko zmiana imienia. To było w istocie nowe narodzenie. To było tak, jakby zrzucił z siebie szaty świata i przyodział się Chrystusa. W tym miejscu, bracia i siostry, chcę, abyśmy się zatrzymali i pomyśleli. Przecież każdy z nas w swoim życiu staje przed wyborem, co porzucić dla Boga. Niekoniecznie jest to bogactwo czy tytuły, jak w przypadku Antoniego. Dla kogoś może to być pycha, która uniemożliwia pojednanie z innymi. Dla kogoś innego zły nawyk, który niszczy rodzinę. Dla kogoś pragnienie, by za wszelką cenę trwać przy swoim zdaniu, nawet jeśli przynosi to ból innym.
Często myślimy, że świętość jest udziałem wybranych. Ale Antoni uczy nas inaczej. Każdy ma swoje złoto, do którego oddania wzywa nas Pan. Każdy ma coś, co nas zniewala. Pytanie tylko, czy usłyszymy cichy głos Boga i odpowiemy na niego. Uwaga, rodzice Fernande nie ingerowali w życie syna. Oczywiście, że ich to bolało. Marzyli, aby ich dziecko stało się sławne, kontynuowało linię rodową, przyniosło honor nazwisku. Ale kiedy dostrzegli rękę Boga w jego decyzji, pozwolili mu odejść. To również lekcja dla nas. Rodzice, pozwólcie swoim dzieciom podążać drogą, którą wskazuje im Bóg, nawet jeśli ta droga nie pokrywa się z waszymi marzeniami. Czasami pragniemy pocieszenia i sukcesu dla naszych dzieci, ale Pan pragnie dla nich świętości. I wtedy lepiej powierzyć je Jemu, niż zatrzymać dla siebie, jako swoją własność. Kiedy Antoni podjął ten krok, znalazł nie pocieszenie, ale prawdziwą wolność. Wolność służenia, wolność bycia niczym dla świata, ale wszystkim dla Boga. Rozumiał, że bogactwo, władza i chwała są zwodnicze, dziś są, jutro ich nie ma. Ale dusza i jej wieczne przeznaczenie to jest to, co nigdy nie zniknie. Słuchajcie, drodzy, kto z nas nie czuł czasami, że świat zdaje się nas ograniczać? Gonimy za zarobkiem, prestiżem, uznaniem ludzi, ale w środku jest pustka. Święty Antoni pokazuje, radość przychodzi, gdy porzucasz to, co zbędne i bierzesz krzyż. Jego krok od szlachetności do pokory to nie tylko jego osobista historia. To zwierciadło dla każdego z nas. Przecież wszyscy jesteśmy powołani, by być mnichami w naszych sercach, może nie nosimy habitu, ale musimy nauczyć się wewnętrznego wyrzeczenia. Pokora to nie słabość. To siła, by powiedzieć: Panie, jesteś ważniejszy niż moje ego, moje pragnienia, moja wola. Pokora to stan, w którym serce staje się wolne dla miłości. Czyż nie powiedział Chrystus, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje? I tak w młodym Fernandzie to słowo wypełniło się dosłownie. Porzucił dawne ja i stał się nowym człowiekiem. Mógł pozostać bogatym młodzieńcem i wieść spokojne, luksusowe życie. Jego imię zaginęłoby w kronikach portugalskiej szlachty. Ale wybrał coś innego, drogę, która uczyniła go świętym, czczonym na całym świecie. A dziś jego przykład brzmi jak wyzwanie dla każdego z nas. Moi drodzy, co tak mocno trzymamy w dłoniach, że nie możemy tego powierzyć Bogu? Jakie skarby naszych serc powstrzymują nas od prawdziwej wolności? Antoni uczył nas, że wyrzeczenie się oznacza zysk. Stracić dla Chrystusa oznacza zyskać wieczność. Porzucić to, co hamuje duszę, oznacza znaleźć radość, której nic ziemskiego nie może dać. Dlatego dziś, patrząc na młodego Fernandę, który stał się świętym Antonim, żądajmy sobie pytanie: Panie, co chcesz, abym Ci zostawił?
Może gorycz urazy. Może uzależnienie, które nas przytłacza. Może dumę, która niszczy relacje. Każdy zna swoje bogactwo, od którego Bóg wzywa nas do uwolnienia się. A wtedy, bracia i siostry, zrozumiemy, że droga świętego Antoniego nie jest odległą historią XIII wieku. To rzeczywistość dnia dzisiejszego. Ponieważ Pan wzywa nas dzisiaj, tak jak wezwał wówczas młodego Fernandę. Wzywa nas do odnalezienia wolności w pokorze. Wzywa nas do odnalezienia pełni w zaprzeczeniu. Wzywa nas do odnalezienia wielkości w pokorze. Drodzy bracia i siostry, kontynuujmy naszą duchową drogę refleksji nad życiem świętego Antoniego. Ostatnio mówiliśmy o jego powołaniu, o tym, jak młody Fernando z Lizbony wyrzekł się bogactwa i szlachectwa dla pokory i służby Chrystusowi. Ale Pan nigdy nie opuszcza tych, którzy decydują się podążać Jego drogą. Kiedy człowiek oddaje swoje serce Bogu, On napełnia je darami, których sam nawet nie podejrzewał. Oto, co przydarzyło się Antoniemu, z pokornego mnicha, który ukrywał się w cieniu, stał się kaznodzieją, którego głos grzmiał w całej Europie, nawracając tysiące dusz do prawdy. Antoni nie szukał chwały. Wręcz przeciwnie, starał się pozostać niezauważony, wypełniając swoje monastyczne obowiązki, pomagając braciom, modląc się i pracując. Ale Bóg miał inne plany. I pewnego dnia, jakby przypadkiem, powierzono mu zadanie przemawiania tam, gdzie nikt inny nie był gotowy. Gdy podczas świętej ceremonii nie było wyznaczonego kaznodziei, bracia, nie mając wyboru, poprosili Antoniego, aby powiedział choć kilka słów. Był zawstydzony, ponieważ nigdy wcześniej nie przemawiał na takim zgromadzeniu i chciał odmówić, ale posłuszeństwo zwyciężyło. I wtedy wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. Kiedy otworzył usta, strumień mądrości, ognia i prawdy popłynął z jego serca. Słowa były proste, ale tak przenikliwe, że słuchacze byli porażeni. Czuli, że to nie tylko mowa człowieka, ale Duch Święty przemawiający przez niego. W tym momencie Kościół przyjął nowego proroka, nowego posłańca, którego później zasłużenie nazwano młotem heretyków. Jego głos stał się bronią, ale nie ludzką, był mieczem Słowa Bożego, przeszywającym najbardziej zatwardziałe serca. I co ważne, bracia i siostry, siłą Antoniego nie była elokwencja ani wykształcenie, choć był prawdziwie mądry i znał Pismo Święte. Jego siłą była pokora i całkowite poddanie się Bogu. Kiedy serce jest puste od pychy, wtedy Pan może je wypełnić. I tak poprzez tego pokornego brata Bóg zaczął czynić cuda, które wstrząsały nie tylko zwykłymi ludźmi, ale także najbardziej zagorzałymi przeciwnikami wiary. Jeden z najbardziej uderzających epizodów jest związany z osiołkiem. W mieście Rimini żył heretyk, który uparcie zaprzeczał obecności Chrystusa w Eucharystii. Szydził z katolików, mówiąc: twój chleb jest tylko chlebem, a nie ciałem pańskim.
Aby zadrwić z Antoniego, zaproponował test. Jego osioł nie jadł przez 3 dni, a potem Antoni otrzymał dwie opcje: świeży owies i Najświętszy Sakrament w rękach. Wydawałoby się, że zwierzę z pewnością wybierze jedzenie, bo głód nie zna litości. Ale kiedy święty podniósł Najświętszy Sakrament, osioł nagle padł na kolana, jakby rozumiał więcej niż człowiek. Tłum, który zebrał się na placu, był zszokowany. Wielu płakało, inni padali na twarz, uświadamiając sobie wielkość sakramentu, której sami czasami nie doceniali. I ten sam heretyk, widząc cud, przyznał się do błędu i pokutował. Innym razem Antoni stanął przed zatwardziałymi słuchaczami, którzy nie chcieli przyjąć jego słów. Ludzie śmiali się, machali na niego, kłócili się, a serce świętego pękło z powodu ich chłodu. Wtedy, wiedziony Duchem Świętym, poszedł nad rzekę i zaczął głosić do ryb. I stał się cud, ryby podpłynęły do brzegu, formując uporządkowane rzędy, jak prawdziwe stado. Podnieśli głowy z wody, jakby wsłuchiwali się w każde słowo. Ludzie, którzy przyszli to zobaczyć, byli zszokowani tym widokiem. W ich sercach zrodził się strach Boży i zrozumienie. Skoro nawet ciche istoty słuchają słowa Pańskiego, to jak człowiek może zamknąć uszy? Wielu z tych, którzy byli świadkami cudu, odzyskało wiarę. To niesamowite historie, ale świętemu nie towarzyszyły tylko takie widzialne cuda. Uzdrawiał chorych, przywracał wzrok niewidomym, pomagał rozpaczliwym. Nawet przypadki wskrzeszenia z martwych przypisuje się jego modlitwom. Ale, drodzy, zwróćcie uwagę, żadnego z tych cudów nie dokonał dla siebie. Nie szukał chwały, nie chciał być uważany za magika. Wszystko, co robił, miało na celu umocnienie wiary ludzi, uwielbienie imienia Boga. I to jest dla nas ogromna lekcja. Często pragniemy cudów w naszym życiu. Chcemy, aby Bóg pokazał nam znaki, aby nasza modlitwa natychmiast się spełniła. Ale Pan objawia moc cudów nie dla naszej ciekawości, ale dla naszej wiary. I często cud zdarza się tam, gdzie jest pokora i posłuszeństwo. Przecież cud zawsze dotyczy nie tyle tego, co nadprzyrodzonego, co serca, które jest gotowe dostrzec w prostocie rękę Boga. Antoni uczy nas, Bóg działa poprzez pokorę. Wybiera tych, którzy potrafią być mali. Przecież sam Chrystus powiedział, kto chce być wielki, niech będzie sługą wszystkich. W tym tkwi sekret siły świętego. Poddał swoją wolę Panu i dlatego Pan mówił i działał przez niego. Pomyślcie, bracia i siostry, czyż nie jest tak, że tak trudno nam dostrzegać cuda Boże w naszym życiu, że jesteśmy zbyt dumni, zbyt pewni siebie?
Myślimy, że sami panujemy nad swoim losem, że wszystko jest w naszych rękach. Ale kiedy serce staje się pokorne, kiedy człowiek ufa Bogu, wtedy nawet to, co niemożliwe, staje się możliwe. Pamiętajmy o rybie, pamiętajmy o osiołku, pamiętajmy o tysiącach ludzi, których nawrócił święty Antoni. Wszystkie te cuda to nie sceny teatralne, ale przesłanie dla nas. Jeśli Bóg może działać przez zwierzę, przez wodę, przez najprostszą rzecz, to tym bardziej może działać przez człowieka, który otwiera swoje serce. I niech nikt nie myśli, że cuda to relikt starożytności. Pan działa również dzisiaj. Być może nie zawsze tak jasno, jak w historii świętego Antoniego. Ale za każdym razem, gdy człowiek wyrzeka się grzechu, gdy przebacza winowajcy, gdy wybiera uczciwość tam, gdzie bardziej opłaca się kłamstwo, to jest cud. Każde nawrócone serce jest cudem. Każda dusza, która przychodzi do Boga, jest zwycięstwem większym niż wszystkie znaki świata. Zatem, bracia i siostry, święty Antoni pokazuje nam, moc słowa i moc wiary nie są udziałem wybranych geniuszy, są owocem pokory i zaufania Bogu. Czy chcesz, aby Pan działał w twoim życiu? Bądź pokorny, zaufaj Mu, otwórz swoje serce. A wtedy cuda nadejdą, czasem po cichu, czasem otwarcie, ale zawsze dla wzmocnienia wiary i na chwałę Bożą. Wspominając moc słowa świętego Antoniego i cuda, których Bóg dokonał przez niego, zwróćmy się również do tego świętego z krótką modlitwą, prosząc go, aby Pan umocnił naszą wiarę. Święty Antoni, nauczycielu wiary i pokory, pomóż nam otworzyć serca na Słowo Boże. Naucz nas dostrzegać cuda nie dla własnej chwały, lecz dla umocnienia wiary i miłości do Chrystusa. Módl się za nas, aby i przez nas Pan działał dla dobra naszych bliźnich. Amen. Drodzy bracia i siostry, widzieliśmy już, jak młody Ferdynand z Lizbony, który stał się świętym Antonim, porzucił swój majątek dla pokory i jak Pan uczynił go swoim wybranym narzędziem, przez które działała moc słowa i cuda wiary. Historia świętego Antoniego nie kończy się jednak na jego ziemskim życiu. Istnieje szczególna tajemnica, w której Pan po raz kolejny objawił światu znak potwierdzający, że słowo wypowiedziane z czystym sercem i na chwałę Boga nigdy nie umiera. Ta tajemnica wiąże się ze zdumiewającym faktem, niezniszczalnym językiem świętego Antoniego. Kiedy święty odszedł do Pana, jego ciało, jak ciało każdego człowieka, uległo rozkładowi. Minęły dekady i w XIII wieku postanowiono przenieść jego relikwie do nowej, wielkiej bazyliki w Padwie. Kiedy otwarto trumnę, zgromadzeni ujrzeli naturalny obraz, kości uległy rozkładowi, ciało zniknęło. Lecz pośród tego całego rozkładu zajaśniał żywy znak, język świętego pozostał niezniszczalny, różowy, miękki, jakby należał do żywej osoby. Ten znak wstrząsnął jego współczesnymi i wstrząsa nami dzisiaj. Przecież to język był narzędziem, za pomocą którego Antoni głosił kazania, piętnował heretyków, pocieszał pogrążonych w żałobie i głosił Ewangelię. A Bóg pokazał, że to, co całkowicie poświęcone Jego chwale, nie podlega zniszczeniu. Ten język stał się symbolem czystości słów i mocy głoszenia dla Kościoła.
Jest jak wieczne przypomnienie, że nasze słowa mają znaczenie i pozostawiają ślad, mogą niszczyć lub budować, ranić lub leczyć. Antoni tak posługiwał się darem mowy, że nawet po śmierci jego język pozostał niezniszczalny. Był to znak od Boga, wszystko, co zostało powiedziane z miłością, prawdą, pokorą i mocą Ducha Świętego, pozostaje żywe. A my, bracia i siostry, musimy się zastanowić, jakimi słowami żyjemy na co dzień? Co pozostaje po naszych rozmowach, po naszej mowie? Przecież nasze słowo może albo przybliżyć kogoś do Boga, albo go od Niego odepchnąć. Ale nie tylko jego język uczynił święta Antoniego nieśmiertelnym w pamięci ludzi. Jego życie i cuda wzbudziły falę czci, która trwa do dziś. Miliony wiernych na całym świecie znają go jako patrona zagubionych. Ale nie chodzi tylko o rzeczy zagubione. Oczywiście istnieje pobożna tradycja zwracania się do niego, gdy zgubiliśmy coś w domu lub w podróży, a tysiące ludzi świadczy, że dzięki jego modlitwom odnalezieli to, co zgubili. Ale głębiej, święty Antoni stał się symbolem i pomocnikiem w poszukiwaniu tego, co naprawdę ważne, utraconej nadziei, utraconej wiary, utraconej miłości. Kiedy człowiek traci sens życia, błąka się w ciemnościach, kiedy wydaje się, że wszystkie ścieżki są zamknięte, wtedy wspomnienie świętego Antoniego staje się pocieszeniem. Przypomina on, Bóg przywraca to, co utracone. Czasem jest to rzecz materialna, a czasem coś o wiele więcej, droga duszy, która zbłądziła. Dlatego miliony chrześcijan wołają do niego, Święty Antoni, pomóż mi odnaleźć. I odpowiedź przychodzi. Nie zawsze przychodzi w sposób, jakiego pragniemy, ale zawsze w sposób pożyteczny dla naszej duszy. Ludowy kult świętego Antoniego to zdumiewające zjawisko. Jego wizerunek przeniknął do kultury, do sztuki, do modlitw zwykłych ludzi. Jego imię stało się symbolem pomocy, bliskości, cudu. Ale to wszystko nie jest tylko folklorem. To żywa wiara ludzi, że Bóg działa przez swoich świętych i że świętość nie umiera wraz ze śmiercią ciała. W tym właśnie tkwi siła Kościoła, święci wciąż są z nami, ich życie nie jest muzealną historią, ale rzeczywistością, która wciąż działa w sercu każdego, kto otwiera się na wiarę. I tu, bracia i siostry, płynie dla nas ważna lekcja. Święty Antoni uczy nas nie tylko pokory i mocy słów. Pokazuje, że świętość to dziedzictwo, które trwa. Jego słowa nie umarły wraz z nim. Nadal do nas przemawiają przez wieki. Jego dzieła się nie skończyły. Miliony zwracają się do niego, a miliony otrzymują pomoc. Dlatego nasze życie powinno być tak ułożone, aby nasze słowa i czyny nie umarły wraz z nami. Aby można było o nas powiedzieć, pozostawił światło, które prowadzi innych do Chrystusa.
Pomyślcie o tym, często martwimy się o to, co zostanie pozostawione naszym dzieciom, naszym potomkom w sensie materialnym. Myślimy o spadku, domu, pieniądzach. Ale prawdziwym dziedzictwem są słowa, czyny, przykłady wiary, które po sobie pozostawiamy. Święty Antoni nie pozostawił bogactwa, nie zbudował pałaców, nie przekazał ziemi. Pozostawił jednak język, który nie ulega zniszczeniu, symbol tego, że jego słowa były przepełnione prawdą. I pozostawił żywe dziedzictwo, miliony nawróconych serc. To dziedzictwo jest nieporównywalnie większe niż jakikolwiek skarb. Żądajmy sobie pytanie, jakie dziedzictwo pozostawiamy naszym bliskim? Jakie słowa wypowiadamy w rodzinie? Czy inspirują, wspierają, prowadzą do Boga? A może ranią, upokarzają, niszczą? Przecież każde wypowiadane przez nas słowo ma również wieczne znaczenie. Niech przykład świętego Antoniego inspiruje nas do życia, aby nasze słowa były czyste i niosły światło. I jeszcze jedno, święty Antoni był nazywany patronem zgubionych, ponieważ jego życie i wstawiennictwo pokazują, że z Bogiem nic nie jest stracone na zawsze. Jeśli utraciliśmy wiarę, można ją odzyskać. Jeśli utraciliśmy miłość, Pan może ją przywrócić. Jeśli utraciliśmy nadzieję, święci pomagają nam ją odnaleźć. Nawet jeśli zagubiliśmy siebie, Bóg jest gotowy nas przywrócić poprzez świętych. Święty Antoni przypomina nam, że żadna strata nie jest ostateczna, jeśli mamy wiarę. Dlatego jego dziedzictwo to nie tylko cuda przeszłości, ale także nadzieja na teraźniejszość. Jego świętość trwa i możemy się nią dzielić. Możemy uczyć się od niego pokory, wierności, mocy słów i zaufania Bogu. A co najważniejsze, możemy zrozumieć, że Pan pragnie, aby nasze życie pozostawiło po sobie owoce, które nie zwiędną. Dlatego, bracia i siostry, święty Antoni swoim niezniszczalnym językiem przypomina nam, wszystko, co mówi się na chwałę Boga, trwa na wieki. Jego powszechne uwielbienie jako patrona zgubionych przypomina nam, Pan przywraca to, co uważamy za stracone. A jego przykład uczy nas budować nasze życie tak, aby nasze słowa i czyny nie zniknęły wraz z naszą śmiercią, lecz nadal działały w sercach ludzi i prowadziły ich do Chrystusa. Niech wspomnienie tego świętego stanie się dla nas bodźcem do weryfikowania naszych słów i czynów, aby po nas pozostało światło, a nie ciemność, radość, a nie ból, wiara, a nie zwątpienie. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.